Holistyczne spojrzenie na uczestnika, dostrzeganie jego mocnych i słabszych stron oraz wartościowy feedback. Jedna grupa, jeden mentor. Tak wygląda to w akademii. Możesz pomyśleć, nie ma specjalistów od wszystkiego. No i jasne, że masz rację. Mimo mojego 25-letniego doświadczenia wciąż dowiaduję się nowych rzeczy i wciąż poszerzam swoją wiedzę. Możesz pomyśleć, wolę podejście akademickie, tam gdzie niemalże każdego zagadnienia uczy inny wykładowca. Tam, gdzie niestety nie ma przepływu informacji i tworzą się silosy komunikacyjne. Możesz też pomyśleć, wolę podejście bootcampów standardowych, tam gdzie mamy podejście pseudoakademickie, gdzie tematyka sztucznie dzielona jest na innych specjalistów, którzy wydają się być specjalistami w bardzo wąskiej dziedzinie. Nie pozostaje mi nic innego, jak to po prostu uszanować, ale też przytoczyć kilka faktów. Jeśli mówimy o podyplomówce, super rozwiązanie. Naprawdę świetnie. Polecam każdemu, kto chce poszerzyć swoje horyzonty myślowe, poznać nowych ludzi, zbudować jakąś bazę kontaktów. Ciężko będzie oczekiwać, aby po takiej podyplomówce móc od razu wejść na rynek pracy i efektywnie ją zdobyć. Być może zdarzają się wyjątki, jednak z mojego doświadczenia, a w tym moim procesie badawczym przeszedłem również podyplomówkę, aby zobaczyć, jak w Polsce uczy się UX-a. To było bardzo cenne doświadczenie, którego szczerze nie polecam osobom, które wcześniej nie pracowały w zawodzie. Dlaczego? Dlatego, że niestety mimo tego, iż zagadnienia są teoretycznie ułożone w proces, to jednak nie dochodzi do przepływu informacji między poszczególnymi sekcjami. Być może jest to moje osobiste doświadczenie, jednakże patrzyłem na proces dydaktyczny z perspektywy po pierwsze osoby, która już dwie dekady niemalże spędziła w branży, oraz pedagoga, którego zadaniem jest ustalenie procesu dydaktycznego w taki sposób, aby był on naprawdę efektywny. Stąd te spostrzeżenia. Niemniej jednak jest to miejsce, gdzie można spotkać ludzi, którzy dążą w tym samym kierunku i chcą osiągać te same cele. Ilu się to udaje?
Trudno mi powiedzieć, dlatego że nie prowadzę statystyk. Mogę jedynie powiedzieć Ci, iż z mojej grupy były to jednostki. Jeśli zaś chodzi o bootcampy, to na pewno w porównaniu do wiedzy, którą oferuje podyplomówka, ten zakres materiału jest dużo bardziej dostosowany do oczekiwań rynku. Cały szkopuł tkwi w sposobie podawania wiedzy i w metodykach dydaktycznych, które trzeba mocno ukierunkować na dostarczanie wartości. Chciałbym naprawdę krócej, ale uwielbiam o tym mówić. Zatem, jeśli mówimy o roli mentora, prawdziwego mentora, który skupia się na tobie, dlatego że to ty musisz dostarczyć unikalną propozycję wartości na rynek, to mówimy o relacji, która budowana jest przez cały okres nauki. Tylko i wyłącznie dzięki temu, że mentor widzi Twoje postępy, może analizować Twój sposób myślenia i Twoje cele. Widzi też, jak pewne metodyki przychodzą Ci z łatwością, a inne zadania są bardzo trudne do osiągnięcia. Tylko wtedy mentor może ukierunkować Cię zawodowo i rynkowo. Tylko wtedy mentor może wskazać Ci odpowiednią, łatwą drogę do osiągnięcia celu przebranżowienia się. Nie byłoby to możliwe, gdyby mentorzy byli zmieniani, gdyby mentorzy realizowali z Tobą tylko pojedyncze zagadnienia. Dlatego też wszystkie Twoje postępy, Twoje zaangażowanie w pracę w zespole, zaangażowanie w zadania indywidualne są przez mentora ściśle analizowane i na tej podstawie możesz otrzymać feedback, na tej podstawie możesz otrzymać zalecenia, które ukierunkują Cię rynkowo, dzięki którym faktycznie, realnie wejdziesz w rynek pracy. No ale co z tym argumentem, że nie ma ludzi, którzy wiedzą wszystko? No nic, no takie są fakty. Niemniej jednak Twój poziom wiedzy i umiejętności, jaki jest potrzebny do płynnego wejścia w zawód, nawet na poziomie mid-regular, jak to bardzo często odbywa się wśród naszych absolwentów w wersji Pro, jest absolutnie znany wszystkim naszym mentorom, którzy przeszli wielokrotnie przez wszystkie procesy znane na rynku i stosowane przez wszystkie firmy. Tam, gdzie znajdują się teraz, zapewne uczestniczą tylko w części procesu, ale przez wszystkie lata swojej pracy uczestniczyli w całości. Doskonale rozumieją wartości płynące z metodyk, doskonale potrafią je dobierać w zależności od wymagań biznesowych, rozwoju produktu, jego dojrzałości oraz tematyki.
To dzięki tej wiedzy potrafią płynnie wprowadzić Cię w proces, potrafią wytłumaczyć wszystkie metodyki i potrafią ukierunkować Cię tak, aby Twoja świadomość projektowa i biznesowa była zawsze na bardzo wysokim poziomie. Wspomniałem o tym, że mentor, budując relacje z Tobą, jest w stanie ukierunkować Cię zawodowo. Tak, odbywa się to na kursie wersji professional, tam gdzie realizujesz indywidualne zadania, tam gdzie spotykasz się ze swoim mentorem jeden na jeden podczas konsultacji powykonawczych. Wówczas rozmawiamy o przeróżnych rzeczach. Nie tylko o projekcie, który został przez Ciebie zrealizowany, ale o rynku, o możliwościach, o wejściu na rynek zagraniczny. Oczywiście warunkiem jest znajomość języka angielskiego. Natomiast poziom, który mogli zaprezentować, był w zupełności wystarczający do tego, aby zostali zatrudnieni przez firmę zagraniczną mającą siedzibę za granicą i pracują zdalnie. Pamiętaj, w Akademii patrzymy na każdą osobę indywidualnie. To holistyczne podejście, to dostrzeganie mocnych i słabych stron pozwala nam na ukierunkowywanie Cię w taką stronę, aby możliwe było osiągnięcie Twojego zamierzonego celu. Dobra, nie chcę Cię zanudzać, więc jeśli masz jeszcze chwilę, to szybko przejdę do kolejnej części. Mógłbym o całym naszym procesie dydaktycznym w Akademii UX UI opowiadać naprawdę długo, bo jest to moja pasja. Edukacja jest moją pasją. Odkąd pamiętam, interesowałem się sposobem przekazywania wiedzy, ale efektywnym. Z wykształcenia jestem magistrem sztuki i pedagogiem. Łączę zatem te wszystkie domeny, a kiedy dodać do tego jeszcze całe moje doświadczenie branżowe związane z analizą danych, wyciąganiem wniosków, metodykami i dostarczaniem wartości, wtedy szybko dojdziesz do wniosku, że musiałem całą swoją wiedzę praktyczną zastosować w odniesieniu do opracowania kursu. Dlatego też badając potrzeby zarówno Twoje, jak i rynku pracy, dlatego też cała dydaktyka na kursie skupia się dokładnie na Tobie. To Ty jesteś unikalną propozycją wartości na rynku. To Ty chcesz się przebranżowić. To Ty chcesz osiągnąć kolejny etap rozwoju w swoim życiu. To Tobie musimy my jako akademia, my jako mentorzy dostarczyć wartość. Dlatego też jeden mentor, jedna grupa. Dzięki czemu możemy osiągać tak dobre rezultaty w procesie dydaktycznym. Miłego.